Cześć wszystkim. W moim ostatnim materiale o amunicji krążącej Warmate poprosiłem o propozycję, o czym chcielibyście zobaczyć kolejne materiały. Ja oczywiście bardzo dziękuję za dość szeroki odzew. Jedną z propozycji był materiał o tureckich dronach Bayraktar. A że niedawno zakupiła je Polska, postanowiłem, że to właśnie o nich zrobię ten materiał. Zacznę klasycznie od historii, a potem przejdę do specyfikacji technicznej i możliwości. A na koniec dodam kilka słów od siebie. Zapraszam do oglądania i podzielenia się swoją opinią w komentarzach. Więc tak, do opracowania dronów Bayraktar doprowadził dość długi ciąg przyczynowo-skutkowy, który jednak warto wyjaśnić, żeby dobrze zrozumieć, co kierowało Turkami przy opracowaniu własnej maszyny. Warto jeszcze dodać, że w tym materiale będę się posługiwał dość uproszczoną nazwą dron, ale dla jasności chodzi mi tu o drona rozumianego jako bezzałogowy statek powietrzny średniego i długiego zasięgu, zdolny do obserwacji i działań bojowych. Cała historia zaczyna się w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Były to czasy, które można określić jako dziecięce, jeśli chodzi o rozwój bezzałogowych statków powietrznych. Drony traktowano wtedy jako swoistą ciekawostkę i nikt nie przypuszczał, że już niedługo podczas wojen w Iraku i Afganistanie odegrają one kluczową rolę i zmienią zasady prowadzenia konfliktów zbrojnych na zawsze. Pionierami i jednocześnie państwami, które przecierały szlaki w dziedzinie projektowania, budowania i użycia dronów, były dwa kraje: Stany Zjednoczone oraz Izrael. Dobrze, no i co do tego wszystkiego ma Turcja? Turcy w tamtym czasie od dziesięcioleci toczyli walki z Kurdami, a konkretniej mówiąc z partyzantami kurdyjskimi, którzy jak to partyzanci działali w wysoko położonych terenach górskich, w górzystych częściach Turcji. Ile oni tam Turkom krwi napsuli? Walka z Kurdami była kosztowna zarówno jeśli chodzi o pieniądze, jak i o krew tureckich żołnierzy, wysyłanych na patrole w trudno dostępne miejsca, gdzie często wpadali w kurdyjskie zasadzki. I tutaj Turcy całkiem trafnie stwierdzili, że użycie takiego stosunkowo taniego i dość prostego w obsłudze drona, który będzie mógł patrolować owe trudno dostępne góry oraz wspierać żołnierzy z powietrza, będzie po pierwsze tańsze, a po drugie bezpieczniejsze. Stąd pojawiła się chęć pozyskania tego typu sprzętu. A tak jak mówiłem, w tamtym czasie, jeśli chciało się takiego drona zakupić, trzeba było się udać albo do Izraela, albo do Stanów Zjednoczonych. Turcja miała generalnie dość dobre stosunki z obydwoma tymi państwami, jednak zakup dronów napotkał spore trudności związane z tym, iż od tureckiej inwazji na Cypr w siedemdziesiątym czwartym roku sprzedaż uzbrojenia Turcji podlegała znacznym ograniczeniom. Mimo to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim udało się zakupić dwadzieścia dwa drony rozpoznawcze G N A V siedemset pięćdziesiąt od U S A, z których szesnaście posiadało mocniejszy niż standardowy silnik, co przekładało się na większy zasięg.
Jednak co tu dużo mówić, Turcy się zawiedli. W warunkach wschodniej Turcji drony wykazywały się ogromną wręcz awaryjnością i po prostu nie opuszczały lotniska uziemione przez pogodę, a sam materiał wideo był raczej słabszej niż lepszej jakości. W związku z tym w dwa tysiące szóstym roku Turcja skierowała się do drugiego z głównych dronowych graczy, czyli Izraela, gdzie kupiła dziesięć rozpoznawczych dronów Heron. I tutaj pojawił się ponownie problem z surowym tureckim klimatem, w którym drony się po prostu nie sprawdzały. Dodatkowo ich osiągi były znacznie niższe od deklarowanych, co doprowadziło nawet do małego skandalu międzynarodowego, podczas którego turecki minister obrony publicznie oskarżył izraelskich serwisantów o sabotowanie działania dronów. Przez to, jak i przez kilka innych czynników, Turcja i Izrael znacznie pogorszyły swoje relacje, a Turcy wciąż potrzebowali dronów. Powtórnie więc udali się do Amerykanów i tutaj spotkali się z odmową. U S A nie chciało sprzedać Turcji dronów Predator, aby nie pogorszyć swoich stosunków z Izraelem. I tak Turcy, można powiedzieć, zostali na lodzie i stwierdzili, iż jeśli chcą mieć drony, muszą je sami zaprojektować i sami zbudować. Można powiedzieć, że idąc za ciosem, Turcja już rok później, czyli w dwa tysiące siódmym roku, rozpoczęła projekt rozwoju bezzałogowego statku powietrznego. Za cel postawiono sobie, iż maszyna będzie zdolna prowadzić lot przez minimum osiem godzin i będzie w stanie wynieść na wysokość sześciu kilometrów ładunek bojowy o wadze trzydziestu pięciu kilogramów. Gotowość do udziału w tym programie wyraziły dwie firmy, Vestel oraz Baykar Makina. Maszyna Vestel nie odniosła większych sukcesów. Tymczasem Baykar Makina z demonstratorem technologii o nazwie Cindran, i tutaj nie jestem pewien wymowy, no ale cóż, tureckie nazwy, wzbudziły spore zainteresowanie. Pierwszy lot prototypu odbył się w dwa tysiące dziewiątym roku i tego samego roku zaprezentowano go oficjalnej wojskowej delegacji, gdzie wywarł spore wrażenie. Zaprezentował on całkowicie autonomiczny start poprzedzony samodzielnym manewrem kołowania na pas startowy. Lot po zaprogramowanej trasie i autonomiczne, automatyczne lądowanie. Rok później rozpoczęto negocjacje, które również trwały rok i zakończyły się zakupem dwóch zestawów po sześć maszyn latających. Cindrał był, można powiedzieć, ojcem głównego bohatera dzisiejszego materiału. W dwa tysiące dwunastym roku oficjalnie rozpoczęto pracę nad udoskonaleniem owego demonstratora technologii i to te prace zakończyły się otrzymanej, otrzymaniem maszyny Bayraktar T B dwa, czyli Tactical Block dwa. Prace wprowadziły wiele zmian. Przekonstruowano między innymi usterzenie ogonowe, podwozie oraz głowice obserwacyjne. Po zmianach konstrukcyjnych w dwa tysiące czternastym roku otrzymano maszynę, którą znamy dziś właśnie jako Bayraktar T B dwa.
W tym samym roku maszyna przechodziła coś w rodzaju testów kwalifikacyjnych, podczas których wzbiła się na wysokość ośmiu kilometrów i dwustu metrów z pełnym obciążeniem. W dalszej części testów utrzymywała się w powietrzu przez dwadzieścia cztery i pół godziny i przez ten czas pokonała cztery tysiące kilometrów na wysokości około sześciu kilometrów. Dobrze, to tyle z historii. Teraz trzeba sobie trochę powiedzieć o samej maszynie. Bayraktar T B dwa jest bezzałogowym statkiem powietrznym, można powiedzieć średniej wielkości. Drona tego napędza pojedynczy silnik tłokowy Rotax dziewięćset dwanaście o mocy stu koni mechanicznych, ze śmigłem pchającym, czyli znajdującym się z tyłu kadłuba, i to śmigło pcha całą maszynę do przodu. Paliwo do silnika dostarczane jest z trzystulitrowego zbiornika w kadłubie. Posiada on zwarty kadłub ze skrzydłami o rozpiętości dwunastu metrów. A sam kadłub posiada dwie belki ogonowe, które podtrzymują statecznik w kształcie odwróconej litery V. Co ciekawe, podwozie tej maszyny składa się z trzech kół, dwóch głównych, stałych, które są umocowane w kadłubie na wysokości skrzydeł maszyny, oraz jednym przednim, które jest schowane w kadłubie. Chowane we wnęce, chowanie we wnęce przedniej gondoli ma na celu ogranicz-, nie ograniczać głowicy obserwacyjno-celowniczej. W głowicy umieszczona jest kamera termowizyjna wysokiej rozdzielczości pracująca w średnim zakresie podczerwieni, kamera światła dziennego z H D z obiektywem zmiennoogniskowym, laser podświetlający cel, który pełni jednocześnie funkcję dalmierza, oraz kamera H D pracująca w warunkach niskiego poziomu oświetlenia. Istnieje możliwość zamiast owej głowicy umieszczenia radaru S A R. Standardowo B K R mogą operować w odległości stu pięćdziesięciu do trzystu kilometrów od kontenerowej stacji kontroli. I tutaj dużo zależy od terenu i masztów, które sygnał przekazują. Co ciekawe, B K R mogą przechodzić od jednej strefy kontroli do drugiej strefy kontroli i mogą być przekazane w ten sposób innemu operatorowi. Istnieje również wersja B K R oznaczona jako T B dwa S, która obejmuje wyposażenie maszyny w łącze satelitarne, co pozwala jej operować praktycznie bez ograniczeń. Jeśli chodzi o uzbrojenie, to tak. Bayraktar ma możliwość wykorzystania szeregu zmodyfikowanych na jego potrzeby pocisków. Są to głównie przerobione pociski ze śmigłowców szturmowych. I tutaj warto zacząć od pocisków podstawowych, czyli M A M L. Są to szybujące pociski kierowane, które są naprowadzane na cel półaktywnie laserowo. Czyli B K R podświetla cel, który może się przemieszczać, a pocisk zostaje zrzucony i szybując kieruje się on na cel za pomocą wiązki lasera. Zasięg tych pocisków to około osiem kilometrów od nosiciela, jednak istnieje możliwość nakierowania tych pocisków dowolną wiązką lasera, na przykład od innej maszyny, czy też na cel podświetlony, dajmy na to, przez piechotę. Pociski te posiadają wymienne głowice, między innymi odłamkową, termobaryczną i tandemową kumulacyjną. Kolejnym rodzajem pocisków są M A M C i są to pociski naprowadzane w taki sam sposób jak M A M L.
Jednak posiadają tylko jedną głowicę. Głowica ta jest kumulacyjna i ma możliwość przebicia około dwustu milimetrów jednorodnego pancerza stalowego. Są też o połowę lżejsze od M A M L. I kolejnym pociskiem jest pocisk Bazok, który posiada zasięg dziesięciu kilometrów i początkowo naprowadzany jest przez bezwładnościowy system nawigacji, który po dotarciu w okolice celu nakierowuje się na cel klasycznie za pomocą odbitej wiązki lasera. Jeśli chodzi o użytkowników, to Turcja zamówiła sto pięćdziesiąt dronów tego typu. Pozostali użytkownicy to Maroko, Katar, Libia, Ukraina, w przyszłości Polska, a także mówi się co nieco o Bułgarii. Jeśli chodzi o użycie, są one wykorzystywane bojowo przez Ukrainę, przy czym nie ma tu dokładnych danych na temat ich użycia. Za to bardzo dobrze udokumentowane jest użycie tych dronów przez Turcję w walce z kurdyjskimi partyzantami. Według Tureckiej Organizacji Praw Człowieka od dwa tysiące szesnastego roku do dwa tysiące dziewiętnastego roku zabiły one przynajmniej czterystu Kurdów swoimi atakami lotniczymi. Dodatkowo Turcy podają, iż zostały one z powodzeniem wykorzystane w Syrii, gdzie Turkowie zagłuszali systemy przeciwlotnicze przeciwnika za pomocą środków walki elektronicznej, a następnie drony Bayraktar niszczyły je swoimi pociskami. Jeśli chodzi o Azerbejdżan, zostały one dość spektakularnie wręcz użyte podczas konfliktu o Górski Karabach. Początkowo wykrywały one i wskazywały innym systemom cele priorytetowe, takie jak obrona przeciwlotnicza przeciwnika, a w następnej fazie konfliktu, gdy mogły już spo-, swobodnie operować, niszczyły one pojazdy przeciwnika oraz poszczególne miejsca oporu przeciwnika. I teraz tak. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące pierwszego roku polski minister obrony Mariusz Błaszczak poinformował o wyborze tureckiego bezzałogowego aparatu T B dwa jako nowego uderzeniowego aparatu dla polskich sił zbrojnych. Dwa dni później stosowna, stosowna umowa została podpisana w Ankarze przez ministra obrony Błaszczaka i dyrektora spółki Baykar Makina przy świadkach, można powiedzieć, w postaci prezydenta Andrzeja Dudy i tureckiego prezydenta Erdogana. Kontrakt obejmuje dostawę czterech zestawów, każdy po sześć maszyn. W ich skład wchodzi dwadzieścia cztery aparaty wraz z uzbrojeniem pociskami M A M L i M A M C. Kontrakt obejmuje także mobilne stacje kontroli, radary S A R, symulatory, pakiety części zamiennych, pakiet szkoleniowy i logistyczny. Pierwszy zestaw do Polski ma trafić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a całość zamówienia zostanie zrealizowana do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zakup ten był, co ciekawe, dość szeroko komentowany na arenie międzynarodowej jako sygnał zarówno dla prezydenta U S A, jak i dla prezydenta Rosji, jako odpowiedź na Nord Stream dwa i jako sygnał, że Polska może, jeśli chce, dość łatwo zmienić partnera biznesowego i to dość szybko.
Oraz, jak komentuje niemiecka gazeta Die Welt, Polska kupując te drony dołączyła do dość ekskluzywnego klubu, ponieważ w Europie maszyny tego typu posiada jedynie Francja, a Niemcy nie posiadają nawet możliwości i zdolności obsługi tej klasy maszyn. Tylko tak na dobrą sprawę, jaką one mogą pełnić w Polsce rolę? Bo wprawdzie drony te osiągały bardzo dobre wyniki podczas konfliktów zbrojnych, jednak zawsze działały jako część większego systemu, systemu, którego my w Polsce po prostu nie mamy. Drony takie mogą bardzo dobrze się sprawdzić w konflikcie asymetrycznym, jednak w przypadku naszego kraju, jeśli jakikolwiek, jakikolwiek konflikt by nastąpił, prawdopodobnie eskalowałby i zakończyłby się konfliktem pełnoskalowym. A w takim przypadku samodzielne wykorzystanie tych systemów byłoby wręcz marnotrawstwem ich potencjału. O wykorzystaniu takich spiętych w jeden system różnych rozwiązań mówiłem w ostatnim materiale o Warmate. Bakajary warto byłoby wykorzystać do wykrywania celu dla artylerii, zarówno rakietowej, jak i lufowej, oraz pocisków kierowanych czy amunicji krążącej. A dopiero po względnym unieszkodliwieniu albo chociaż utrudnieniu pracy systemów przeciwlotniczych przeciwnika powinny one wykonywać zadania stricte bojowe. Nawet jeżeli unieszkodliwienie obrony przeciwlotniczej przeciwnika miałoby być miejscowe, dajmy na to nad jednym małym zgrupowaniem przeciwnika, pozwoliłoby to Bakajarom na swobodne wykonywanie zadań bojowych, a w połączeniu z innymi systemami pozwoliło szybko i punktowo rozprawić się z przeciwnikami. Cóż, jestem ciekawy, jaka zostanie w Polsce wypracowana koncepcja użycia Bayraktarów i mam nadzieję, że taka w ogóle powstanie. Jedno jest pewne, system ten jest dość elastyczny i pozwala na różnorakie jego zastosowanie. Osobiście, jak mówiłem, widziałbym go wpiętego w Topaz i działającego wraz z artylerią i systemami Fly oraz Warmate. A wy jak to widzicie i co myślicie o tej maszynie? Dajcie znać w komentarzach. Zapraszam również do moich poprzednich materiałów właśnie o Fly i Warmate. A jeżeli się podobało, zachęcam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się!